Dzień dobry, witajcie po słonecznej stronie. Nazywam się Anna Mularczyk-Meyer, w skrócie Ajka. Jestem autorką prostego bloga, tłumaczką i pisarką, autorką książek Minimalizm po polsku i Minimalizm dla zaawansowanych. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, co trzeba zrobić, żeby dostać komplet moich książek, oczywiście z autografem i osobistą dedykacją, wytrzymajcie proszę do końca tego odcinka. Moi czytelnicy <laughs> bloga pewnie się zastanawiają, dlaczego od dłuższego czasu rzadko pisuję na blogu. Przyznam szczerze, że mam już pewien przesyt pisania o minimalizmie i upraszczaniu, bo robię to już od mniej więcej 8 lat. A że też utrzymuję się z pisania, to znaczy z tłumaczeń pisemnych i z pisania książek, coraz bardziej z pisania książek, więc po prostu potrzebuję pewnej odmiany. Dlatego zdecydowałam się zacząć nagrywać filmy na YouTube. Złapałam się sama ostatnio na tym, że coraz chętniej, coraz częściej sama oglądam materiały wideo w internecie, a coraz rzadziej czytam. Zastanawiałam się, czemu się tak dzieje. Być może dlatego, że wcześniej uczymy się mówić niż pisać. Mówienie jest chyba dla nas bardziej naturalną formą komunikacji. Także gdy podróżuję po Polsce, by spotykać się z czytelnikami książek i bloga, widzę, jak wiele daje mi osobisty kontakt z ludźmi i rozmowa z nimi. Pomyślałam więc, że te filmy na YouTubie mogą być taką chyba najlepszą namiastką internetową tej formy komunikacji, czyli spotkań osobistych. A także ze zdziwieniem odkryłam, przeglądając kanały YouTube'owe, że brakuje kanału poświęconego tylko i wyłącznie minimalizmowi i upraszczaniu życia, co przyznam było sporym zaskoczeniem. I pomyślałam, że skoro jestem autorką najstarszego do tej pory, najstarszego bloga poświęconego tej tematyce, to czemu miałabym nie być autorką pierwszego kanału poświęconego tej tematyce. Tym bardziej, że zadajecie mi mailowo, czy w komentarzach na blogu, czy na Facebooku różne konkretne pytania. I myślę, że z perspektywy już tych 8 lat doświadczenia pracy nad własnym życiem i nad różnymi swoimi nawykami z użyciem właśnie minimalizmu jako narzędzia, mogę się już sporym doświadczeniem podzielić i na bardzo konkretne pytania odpowiadać, albo przynajmniej podejmować próby odpowiadania na te pytania. Chciałabym zacząć nagrywanie od cyklu, który będzie nazywał się Minimalizm w praktyce i będę w nim poruszała właśnie bardzo takie konkretne sprawy z codziennego życia związane ze stosowaniem minimalizmu. Mam też w planach na pewno jakiś materiał o szafie, komponowaniu kompaktowej damskiej garderoby, ale na pewno nie będzie to kanał <laughs> poświęcony tylko i wyłącznie tematyce garderobianej. Od razu zaznaczam, że jeżeli panowie, bo docierają do mnie takie sygnały, byliby zainteresowani minimalistyczną męską garderobą, to szukam chętnego, który nie dość, że miałby doświadczenie w tym temacie i to jeszcze chciałby się podzielić tym doświadczeniem z widzami. Poza tym w niedługim czasie wybieram się w podróż w czerwcu, więc będę na pewno chciała Wam pokazać, jak się pakuję i trochę też pokazać Wam, jak podróżuję w miarę prosty sposób i może nie w taki sposób, do jakiego niektórzy z Was są przyzwyczajeni. A właśnie, żeby, tak jak mówiłam, zdobyć komplety, mam do rozdania 5 kompletów swoich książek o minimalizmie. Co trzeba zrobić? Trzeba w komentarzu pod tym filmem umieścić sugestię lub pomysł, jakie tematy, jakie konkretne pytania, konkretne kwestie by chcielibyście zobaczyć w moich materiałach. Możecie także napisać, jakie tematy w ogóle by Was nie interesowały. To też będzie dla mnie ciekawym sygnałem. I jednocześnie trzeba subskrybować mój kanał. To będzie taka zachęta również dla mnie do tego, żeby nagrywać. I mam nadzieję, że z kolei Was możliwość zdobycia moich książek w jakiś sposób też zachęci do wspierania mnie na początku w tej nowej przygodzie. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Aha, o mały włos zapomniałam. Na dodawanie komentarzy w celu wzięcia udziału w konkursie macie czas do 31 maja 2017 roku. Do zobaczenia.